Harry zwyzywany publicznie na oczach Williama. Tak zareagował na obelgi wobec brata. Padły słowa, które, jak się wydaje, przekraczają wszelkie granice i mogą na zawsze zmienić postrzeganie jednego z najbardziej znanych royalsów. Jak to możliwe, że takie określenie padło publicznie i co dokładnie wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami? Ta afera to prawdziwy test dla monarchii, jakiej dawno nie było. Książęcy konflikt trwa już od lat. Relacje między księciem Williamem a księciem Harrym od lat są bardzo napięte. Liczne wywiady oraz pamiętniki młodszego z braci, w których otwarcie krytykował monarchię, a zwłaszcza swojego starszego brata, doprowadziły do głębokiego rozłamu między nimi. W rezultacie zapanowała między książętami atmosfera chłodu i braku zaufania. Pomimo osobistych zawirowań, książę William sumiennie wypełnia swoje królewskie obowiązki, uczestnicząc w spotkaniach w różnych regionach Wielkiej Brytanii. Niedawno, podczas wizyty na uczelniach w Bournemouth i Poole, doszło do nieoczekiwanego zdarzenia. Choć całe spotkanie przebiegło w pozytywnej atmosferze, to słowa wypowiedziane na pożegnanie przez jednego ze studentów, utrwalone na nagraniu, szybko obiegły internet i stały się wiralem na TikToku. Problemy wizerunkowe księcia Harry'ego. Harry zmaga się z poważnymi problemami wizerunkowymi w swojej ojczyźnie. Niedawny wywiad dla BBC, którego udzielił, negatywnie wpłynął nie tylko na jego relacje z ojcem i bratem, ale także na odbiór wśród Brytyjczyków. Przykładem tego może być incydent, który miał miejsce podczas spotkania z Williamem, co wyraźnie świadczy o narastającym napięciu. Nagranie z TikToka, które zyskało ponad 734 tysiące polubień, przedstawia, jak jeden ze studentów stojących w tłumie żegnającym samochód Williama wypowiedział się nieprzychylnie. Trzymaj się, Will. I tak nigdy nie lubiłem Harry'ego, tego rudego SK. Byka. Można usłyszeć na nagraniu. Wykładowcy szybko zareagowali na te słowa, podkreślając ich niestosowność, choć nie jest pewne, czy William słyszał tę uwagę.
Co ciekawe, on sam niedawno zażartował z relacji z bratem, co może sugerować złożony charakter ich obecnych stosunków. Jak zareagował starszy brat? Tak zareagował książę William. Nawet książę William zdaje się mieć dosyć poczynań swojego młodszego brata, co wyraził podczas niedawnego spotkania. W rozmowie o profesjach wymagających długotrwałej rozłąki z rodziną, William pozwolił sobie na znaczący żart, który szybko obiegł media. Rodziny bywają różne. Niektóre osoby mogą nie chcieć widywać nas zbyt często, podsumował książę. Słowa następcy tronu, dotychczas znanego z dyskrecji w sprawach prywatnych, zaskoczyły wielu i zostały odczytane jako jasny sygnał. Eksperci interpretują je jako dowód na to, że perspektywy na poprawę relacji między synami króla Karola są znikome. Myślicie, że kiedyś relacje między książętami się naprawią?